By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny, choć jesteś tak codziennie odmienna.
Hej, słuchajcie, przychodzę ze skończonymi produktami. To jest produkt Wam znany i mi, znaczy ja przeze mnie Wam znany. Chusteczki Kozma 64. Słuchajcie, ja je zakupiłam w Auchan, tu chyba jest nawet napisane. Są ok, kosztowały 3,20, także dobra cena, bo za 10 bym zapłaciła 9,60, a nie 9,99. 64 sztuki, więc spoko. Nie wysychają, nawet jak zostawiam je lekko uchylone, nie wyschła pierwsza część chusteczek, nie mają żadnego nadruku, są gładziutkie i są nawet, powiedziałabym, że troszeczkę grubsze niż te takie z nadrukami. Także ja byłam zadowolona. Sprawdzała się do wszystkiego, do intymności, do ścierania kurzy, nie zostawiały białych smug, no i nie wysychały. No to czegoż chcieć więcej. No i wychodzą najtaniej z wszystkich, jakie miałam do tej pory chusteczki nawilżone. No i druga rzecz, troszeczkę brudna, ale nie będę tego czyścić. To jest drugi produkt, który Wam pokazuję. Pokazywałam Wam wcześniej skończoną pastę do zębów z tej Arm & Hammer i teraz mam płyn do ust. Słuchajcie, no płyn do ust jest taki sobie. Troszeczkę faktycznie jedzie. O, już mi się udało. Jedną ręką trochę kiepsko. Jedzie taką miętą, ale to jest taka, jedzie w pełnym tego słowa znaczeniu, bo to jest oparte tylko i wyłącznie na mięcie. Tutaj mięta odgrywa jakieś 75% zapachu całego. Nie wiem, czy jest na alkoholu, bo alkoholu tutaj w ogóle nie czuć, więc przypuszczam, że nie ma. To czekajcie, niech ja zobaczę. O, jest jednak alkohol tu na drugim miejscu, no to też jakiś tam procent w sobie ma. No ja tu alkoholu nie czuję, ja czuję tą miętę, ale faktycznie może być alkohol i mięta zabija ten zapach tego alkoholu. W każdym razie no odświeża. Powiem Wam, że taka nakrętka duża to jest przydużo. Pół takiej nakręteczki wystarczy do wypłukania zębów. No i trzyma długo, ło, jak chuchniecie tą miętą, to łapanie. Także no, z czystym sumieniem polecam do odświeżenia oddechu, gdziekolwiek jesteście. No przypuszczam, że po wypiciu alkoholu też się sprawdzi, ale policja się na to nie nabierze, tylko wiecie, taki żarcik, tak? Także polecam z czystym sumieniem Arm & Hammer, płyn do płukania ust i chusteczki higieniczne nasączone. Bardzo dobra cena z dyskontu Auchan. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.